Paweł, pierwsza twoja bramka w Górniku Łęczna, jak to jest uczucie?
Na pewno fajne uczucie, cieszy bramka, cieszą pierwsze trzy punkty w sezonie. Brakowało nam tego, <laughs> tej finalizacji. Dzisiaj udało się strzelić trzy bramki i cieszymy się z tego.
No właśnie, tak jak wspomniałeś, pierwsze nasze zwycięstwo po tych trzech remisach, ale z bardzo ciężkimi rywalami. Jakim przeciwnikiem dzisiaj był Chrobry na boisku?
Nie ma co ukrywać, że terminarz mieliśmy jeden, myślę, z cięższych w lidze, ale wciąż nie przegraliśmy meczu, to nas na pewno cieszy. Dzisiaj, tak jak mówię, smakuje te, te zwycięstwo. Chrobry po, niestety jeszcze nie wygrał meczu, ale wiedzieliśmy, że po zmianie trenera to nie będzie ten sam rywal. Postawili nam ciężkie warunki na początku i całe szczęście, że do, do przerwy udało nam się strzelić bramkę i <clears throat> po przerwie udało nam się poprawić i udać, udali, udało nam się wygrać ten mecz.
Przed nami kolejne spotkanie z takiego, o takim dużym ciężarze gatunkowym, bo derby Lubelszczyzny. Kibice już was po meczu trochę nastroili, jak, jak wy się do tego meczu będziecie przygotowywać?
Myślę, że do każdego meczu przygotowujemy się tak samo i nie patrzymy z kim, z kim gramy, tylko do każdego meczu przygotowujemy się tak samo. Na pewno będziemy chcieli podtrzymać pasę i wygrać ten mecz.
Dzięki.
Dzięki.